No, jeszcze nie zaczął, a już wichowa jest. No i tak, dzisiaj na tapecie glebogryzarka. Popsuła się już chwilę temu. Chyba w lecie, jak sadziłem truskawki. I co? Tak stała do tej pory, umyłem ją tylko. Miałem się za nią zabrać w wolnym czasie, ale tego wolnego czasu nie było. A teraz co? Obiecałem sąsiadowi, że mu tam zrobię w tunelu. I co? No obiecałem, no to trzeba się wywiązać, także naprawiamy ją na szybko, tak żeby na jutro już była gotowa. Podejrzewam, że padła przekładnia główna, ale zaraz to rozkręcimy i się wszystkiego wszystkiego dowiemy. Także ja tu się za to jakoś zabieram, tak żeby to dzisiaj już rozkręcić. No i dobra, odkręciłem ten degielek, żeby tu w ogóle było, żebym tu sobie ocenił, co tutaj może być popsute. No i co, widać, że smarowanie było dosyć dobre. Tutaj spodziewałem się, że tutaj nic nie będzie tego jak gdyby smarowidła, a tu jednak na bogato było. Dzwoniłem do znajomego i tak, mówił, żeby to jak gdyby rozebrać te dwie, te jak gdyby wały, trzeba to podkręcać. Próbowałem to odkręcić, ale no nie chcę to za bardzo iść. Z tej strony mi się to nawet ułamało. Także na razie sobie tą stronę odpuszczę. I tak, z racji tego, że to ma być na szybko wykonane, to nie ma się tu czasu za bardzo z tym bawić. Dlatego co, po prostu sobie spróbuję tu jeszcze odkręcić to i zobaczymy, może problem po prostu tkwi tylko w tym wałku, nie?
Także tutaj odkręcam te 4 śruby i zobaczymy, jak to wyjdzie z tej strony. Tutaj widzę, kalamitka nawet była. Majster tutaj nigdy w życiu nie smarował tego. Przyznam wam się szczerze. Dobra, odkręcam to i zobaczymy, może z tej strony się da dojść jakoś. Bo tutaj, jak gdyby to powiedzieć, to koło zębate jest, nie jest jakieś tam tak na oko. No trzeba by obrócić, żeby tam wszystkie zęby zobaczyć, ale na oko jest okej, no. Zobaczymy, co tam będzie. Może jest problem po prostu tylko z tamtym wałkiem. Dobra, odkręcam tam i się wszystko okaże. Jeśli wyjdzie, bo nie wiem, jak to jest znowu tutaj podparte. No nic, zobaczymy. Jak nie rozbliżamy, to się nie dowiemy. No i dobra, wykręciłem to, ale dalej generalnie nic nie wiem, bo on tutaj, ten wałek wychodzi tylko troszeczkę i dalej pewnie na łożysku się tam gdzieś opiera. Ale słuchajcie, mam taki plan, żeby się tu nie narobić za bardzo przy tym, żeby to po prostu odkręcić tą przeciwnakrętkę i jak gdyby wpuścić ten wałek bardziej do środka, prawda? Czyli jak to popuścimy, wałek nam pójdzie bardziej do środka. I co nam to da? Da nam to to, że będzie się lepiej zazębiał tutaj na tym kole zębatym, nie? Co o tym myślicie? Wystarczyłoby tylko tak co zrobić? Tutaj nic nie widać, cholera, z tyłu w tym dekielku. Jak to tam jest wszystko zazębione. To jest jeden wielki smar.
No nic, no co nam szkodzi spróbować. Dobra, także co, popuszczę tam kilka obrotów i może akurat się to lepiej zazębi. I będzie chodzić. Dobra, zobaczymy. No i dobra, teraz czuć tak... Znaczy czuć, no ręką to sobie można, wiecie co zrobić. Ale ogólnie jakby się to było zazębione. No i co? No chyba to zatkam z powrotem ten dekielek i sobie to wytestujemy. Jak myślicie? Jest to sens testować, czy to raczej będzie skazane na niepowodzenie? No zobaczymy, co nam szkodzi. Najwyżej się jeszcze raz rozbierze i tyle, nie? Dobra, także składam to i działamy. No i dobra, kręci się? Kręci. Naprawione? Naprawione. 500 zł. Nie no dobra, bez jaj. Jadę zobaczyć, jak to w ziemi. Bo teraz się może kręcić, a jak przyjdzie obciążenie, to może być dalej lipa. Także jadę. To już ciemno, ale tak na szybkości sobie zobaczymy, jak to się będzie pod obciążeniem zachowywało. No i się nie udała naprawa. Ej, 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 już myślałem, że będzie tak fajnie. Cyk, i by było gotowe. No nic, idę do domu teraz, zobaczę sobie, może jakiś katalog pobiorę. Zobaczę, o co tu może chodzić i dopiero zaczniemy rozbierać, tak żeby, wiecie, niepotrzebnie się nie narobić za bardzo. Także co, na razie tyle, do potem. No i dobra, majster oglądał filmik na YouTubach. Czekaj, u kogo to było? Rolnik Łukasz chyba? Też się tam męczył chłopak z tą glebogryzarką. No i co? No, nawet dobrze, bo już wiem, jak do tego się zabrać. Wiem, że ta moja naprawa nie miała prawa istnieć, bo prawdopodobnie jest tutaj rozwalone to łożysko. Czyli ten wałek jest podparty tutaj i przy tym kole ataku jest łożyskowany. I na 99% rozwaliło się po prostu to łożysko.
W tym miejscu i dlatego to nie chce współpracować. No i co? W sumie tych nakrętek nie trzeba odkręcać. O ile dobrze tam zauważyłem na filmie. W sumie każdy odkręca, ale wydaje mi się, że jak ich nie odkręcę, to też będzie ok, to na wszystko zejdzie. Tylko jedynie nie będziemy mogli wyjąć tych prętów, nie? Chociaż nie, bo tam też nam wylecą, nie? To będzie kłopot przy montażu. Tak mi się wydaje. No ale dobra, tym się będziemy martwić później. Na razie tak, wykręcam te szpilki, one tutaj wchodzą nam do takiego wału. I także wykręcam je, to działa jak ściągacz i po prostu nam zejdzie ten cały połówka te połówki nam powinny tutaj poschodzić z tego wału. Także no zobaczymy. Dobra, działamy. No i dobra, tak jak myślałem, tej nakrętki nie trzeba odkręcać. Także jest elegancko. No i zobaczcie, ile tutaj sznurków się napchało. Dobra, także jedną stronę mamy. Teraz wykręcamy drugą i już powinno iść z górki. No dobra, obydwie części zdjęte. Zobaczcie, ile tych sznurków było wszędobylskich. Aha, kierunek obrotów. Obydwie szpilki, znaczy te cienkie, te wykręcamy zgodnie z kierunkiem kręcenia, czyli tą kręcimy w tą stronę i z tej strony analogicznie również stronę, tak jak się kręci. Bo chyba te nakrętki, z tego co widziałem na filmie, z tamtej strony kręciliśmy też zgodnie z wirowaniem, z kierunkiem obrotu, a tą chyba z tego co widziałem na filmie odwrotnie było, czyli do tyłu była odkręcana ta nakrętka, ale ja ich nie ruszałem, także mnie to nie dotyczy. Dobra. Idziemy dalej. Aha, i bardzo fajnie się to rozbiera jak jest to zawieszone na ciągniku. Także takie rady ogrodnika. Tak na szybko. Dobra, działam dalej. No i dobra, rozebrane. No i co? Zobaczcie, no kurczę, nominał powiem wam, nominał. Stan fabryczny. Delikatnie tam tylko, delikatne ślady użytkowania. Ale co dziwne, bo zawsze, no zawsze, jak patrzyłem tam na filmach, mieliście zęby wyłamane. A tutaj o dziwo są wszystkie zęby całe. Także Także co? W zasadzie jeszcze muszę to koło sprawdzić, czy to trzeba będzie wymieniać, czy nie. Powinno się parami w sumie takie rzeczy wymieniać. Ale to z kolei nie jest jakieś tam urządzenie mega precyzyjne, nie? Także co? Gdybyśmy sobie wymienili tylko ten wałeczek, łożyska, uszczelnienia i by to chyba miało sens. Już tam nie trzeba by było całego tego zestawu kupować. Poza tym te zestawy tam od 500-600 zł te naprawcze. Czyli mam ten wałek, to koło, wszystkie łożyska, wszystkie uszczelniacze. Tylko że jest taki problem, że ja to muszę mieć na jutro. No i siemano. Kolejny piękny dzień. A ogrodnik się zabiera za dokończenie gryzarki. I tak, wczoraj walczyłem dosyć do późna. Nie wiem, chyba do przed 10 skończyłem. Wyczyściłem sobie to wszystko, powybijałem te łożyska, chociaż nie było łatwo. Teraz tak, kompresor bije powietrze. Wydmuchamy sobie wszystko elegancko. I co? I co? Jakie nowości? To łożysko nie chciało mi tutaj wyjść. Dopiero jak pękło, to wyskoczyło. Dlatego, że zobaczcie, tutaj cały ten... tutaj ta strona była zaklepana i to po prostu nie chciało się przez to przebić. No, ale wyszło. Także jest ok. Tu jest wszystko wyczyszczone. Syf, kiła i mogiła. No i tak, ogrodnik idzie na taką naprawę po najmniejszej linii oporu. Z racji, że byłem dzisiaj w sklepie, tych samych wałków nie ma. <laughs> Także idzie dalej ten sam, no. No wiem, że to może nie wygląda za profesjonalnie. Znaczy, profesjonalnie to u mnie nigdy nie wyglądało nic, ale no takich cyrków to jeszcze chyba nie odstawiałem nigdy. Ale tak, no mam w planach sobie kupić po prostu inną tą gryzarkę. Także ta pewnie jak sobie kupię już taką troszeczkę lepszą, to innego typu, o, tak bym powiedział, to ta już będzie pewnie odstawiona na dalszy plan i będzie tak sporadycznie używana. Także stwierdziłem, że jak do takiego sporadycznego użytku, to chyba jeszcze coś tam na tym wałku pochodzi.
Bo co? Nowy wałek, znaczy nowy wałek, nie ma nowych wałków, są nowe komplety, czyli to koło zbiorcze i wałek atakujący. I tam za jakieś tam powiedzmy przyzwoite wychodzi 500, ponad 500 zł. Są jakieś padaki za 300, ale co, no nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to było. To już chyba mi się wydaje, że lepiej jak dam ten stary niż ten za 300 zł. Także stwierdziłem, że dajemy to z powrotem to samo. Wymieniamy sobie tylko tak, jedno łożysko. To też by zostało stare. Tylko że rozsypało mi się i już tego nie potrafię poskładać. Także wymieniamy tak, to jedno duże łożysko, dwa te małe, no i uszczelnienia. Także cała kompletna naprawa będzie zrobiona w cenie 100 zł. No, bardzo dobry plan. Myślę, że to pochodzi, no. No i uszczelnienia, nie? Tutaj i tak te uszczelnienia, powiem wam, że niewiele da wymiana tych uszczelnień, bo tu już jest taki rowek trochę zrobiony. Także to i tak chyba będę... O, zapomniałem sobie smaru kupić. To i tak będę chyba zalewał tym takim rzadkim smarem. No i co tam jeszcze? Tyle chyba, no. Składamy to i działamy, bo to, tak jak mówię, dzisiaj ma robić robotę. Także do potem. A, no i pewnie będą hejty, że jeszcze to łożysko zostawiam, ale no słuchajcie, to jest łożysko stożkowe, także ono, wiecie, wystarczy go troszeczkę bardziej dokręcić i tutaj luzów już nie będzie. Ono nie ma tam jakichś oznak zużycia. Po wybijanych bieżni obejrzałem je dokładnie, także nie jest podtarte. Także zostawiam, bo wiecie, no to nie jest jakiś tam remont generalny na tip-top, żeby to wszystko było cacuszko, tylko po prostu to ma być zrobione, żeby było zrobione na dzisiaj. I tyle. A czy to będzie chodziło? Myślę, że będzie chodziło, także tyle, co ja tu używam, to wiecie, nie będzie z tym problemu. Dobra, działam. No i dobra, złożone. Nawet chodzi, tak to w miarę podregulowałem, żeby to koło bardziej tutaj tam dałem, mogę wam pokazać pod łożysko taki dystans, żeby ten wałek atakujący się bardziej przysunął do tego koła. Także chodzi to, można powiedzieć, że całkiem tak na sztywno, znaczy na sztywno, no jak ręką. Jak ręką można przekręcić, to już jest dobrze. Tutaj luzy pokasowałem. No i powinno być ok. Teraz zakładam z przodu ten taki, jakby to powiedzieć, Tą osłonę. No i dajemy walce i jedziemy testować. No i dobra, skończone. Jedynie tutaj ma takie luzy dosyć spore na tym wałku. To jest nie luz na łożysku, tylko po prostu między tą tuleją a tym stożkiem. Nie wiem, o co tam chodzi. Pewnie to jest po prostu wybite. Tu jest ok. Na sztywniutko, a tutaj jest taki trochę delikatny luzik. No, nie da się tego bardziej dokręcić, bo już nie idzie tego ukręcić, nie? Także nie chcę tutaj urwać tej szpilki. No i zobaczymy, jak to będzie chodziło, nie? Podejrzewam, że jest po prostu tutaj wybite gdzieś na tym czymś. Chociaż no, tu jest stożek, to powinno się to jak gdyby kasować te luzy. No nie wiem. W każdym razie już tego nie ruszam. Powiedzcie mi najwyżej, o co tu może chodzi. Może tutaj się jakoś to kontruje, żeby to po prostu bardziej... Może ta szpilka się już wkręciła maksymalnie. I no i brakło tutaj tego. Może to trzeba wkręcić bardziej po prostu tą nakrętkę. No nie wiem, jak wiecie, o co chodzi, to mi powiedzcie. No i tak. Pisaliście mi tam kiedyś w filmie jakimś, że nie ma osłony. No nie ma, bo co, no niewygodnie. Znaczy tak, no odkąd pamiętam, tej osłony nie było, ale podejrzewam, że o to chodziło, że po prostu jest niewygodnie w tunelu, czy gdzieś w jakichś dziwnych miejscach pracować z tą osłoną, bo ona była taka, no wiecie, jak to wygląda, taka pokraczna trochę. Ale co, stwierdziłem, żeby tutaj zapewnić jakieś takie minimalne bezpieczeństwo, bo tam pal licho ze mną to nikt nie będzie płakał, ale jak czasem z juniorem jeszcze czy coś, no to by było trochę gorzej. Także sobie tutaj coś zmajstrujemy po prostu, nie taką jak w oryginale, tylko tutaj po prostu kawałek albo blachy, albo czegoś sobie dospawamy, tak żeby po prostu sięgało tak gdzieś dotąd i już powinno być ok, nie? No, tył będzie nieochroniony, ale w zasadzie no po co się ma tam ktoś z tyłu szlajać, nie? Niech tam nie chodzi lepiej. No, a tutaj już na dole to tam sobie jak kamienie czy coś, to nam spadną na dół, a tu już ten najgorszy, jak gdyby to powiedzieć, fragment będzie osłonięty, tak żeby nie wylatywały tam jakieś przedmioty na górę. No, może to dobry plan, także szukam jakiegoś tutaj materiału i działamy. Może tych noży kilka jeszcze wymienimy sobie. Tylko że tutaj źle było wymieniać, bo nie ma to jak kluczem podejść i to trzeba ręcznie robić, także no nic, zobaczę. Dobra, najpierw tą osłonę zrobię, skombinuję, a później będziemy dalej tutaj działać.
No i dobra, cyk fuch i osłona jest. Troszeczkę za wysoko mi się wydaje, że ją to ustawiłem. Ale będzie i tak, przynajmniej lepszy będzie tutaj dostęp do jakby się jakieś sznurki owinęły czy coś. Dobra, teraz co, obcinam te śruby i tutaj ją trzeba troszeczkę skrócić gdzieś tak pewnie, żeby... No, coś takiego. Te ostatnie zęby to sobie tam mogą wystawać. Także działamy dalej. No i dobra, mówił ogrodnik, że będzie chodziło? To będzie chodziło, a nie jak niektórzy tutaj przewidywali, że 3 razy się przekręci i rozwali przekładnię. No, także naprawa za 100 zł się udała. Gryzarka akurat zarobiła na swój remont. No i co jeszcze? No nic, no widzieliście, działa to wszystko. Miała swój test pierwszy. Tam dosyć twardo było, także nie miała tam lekko. Tutaj sobie jeszcze przed chwilą dokręciłem tą szpilkę. Tak już ile dokręciłem, to ile się dało. Teraz już stanęło na ziemi, także nie czuć tego luzu, ale dalej jest zluzowane, także podejrzewam, że tu będzie coś nie tak po prostu z tym gniazdem.
No i co jeszcze? Zalałem ją sobie tym smarem płynnym. Przekręciłem ją sobie tak po prostu do góry nogami. I tu nawet nie bawiłem się przez tą śrubę, tylko tu wlałem przez ten dekiel. Wykręciłem jeszcze sobie raz ten dekiel i wlałem tutaj przez tą zaślepkę. No tak było wygodniej, bo przez tą dziurę to bym tam z 2 godziny musiał to lać. A tak to cykwu i gotowe. No, także jest zalano do pełna. Te łożyska się powinny wszystkie fajnie smarować. To również, a to z góry jest uszczelnione i co? I tu jest kalamitka, także to jest smarowane tą osobną kalamitką, smarem. Także tak sprawa wygląda. I będzie chodzić, no. Będzie chodzić, dopóki się nie zepsuje. Ale myślę, że chwilę tam pochodzi. W każdym razie, jak się zepsuje w miarę szybko, to będziecie mieli na odcinku druga naprawa glebogryzarki w tygodniu. Nie no, myślę, że tak źle nie będzie. No, także co, ja tutaj sprzątam ten banjaj i zabieram się za ostrówka. Także co, do następnego. Cześć, trzymajcie się.